Jak się nazywa ten scroll, kurwa? I serio pytam.
Mysterium.
Mam scrolla!
Jol!
Mam scrolla, kurwa, serio!
No, Essa!
Czekaj, zaraz przeczytam może jeszcze.
Ja pierdolę. Tak, rzucam screena. Mysterious Scroll.
Lol.
Tyle, kurwa, w temacie.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money, money.
Dollar, dollar, dollar.
Eee. Ja za połowę H P dostaję staka.
Kurwa, ja też nie wiem, o co chodzi.
Ze śmierci bije.
Ja bez... Ja bez many jestem, kurwa!
Dobra, daj to, daj to, dobra, daj to, daj to. Daj mi to wszystko.
Upadłem. Ta.
Kurwa krzyczy.
O Jezu, Magda? Przeżyjesz? Bo
Nie. Nie przeżyję.
Ciastko, ciastko, ciastko.
Potrawka.
No.
Czemu ty potrawkę?
Wypiłam potrawkę! Wypiłam, o to chodzi, że potrawkę.
Chyba nawet dwie.
Women.
Do speedboosta to ja jeszcze potrzebuję dwieście.
Upadłem.
Pierdolisz.
Tak.
O kurwa. Jak?
Nie wiem, no. Zajebało.
Nie? Tak, tak.
Ja, ja tylko myślałem, w którym momencie. Kiedy?
No Inglov cię zakurwił.
No Imblok, Imblok, no.
Bo stałeś od tej strony, gdzie dwa były.
Od zawietrznej stałeś i kurwa cię zwiało.
Tak.
No to dzisiaj kurwa.
Proszę. Lime chyba dostanie. Kurwa dropa nie mam.
Co?
O kurwa.
Nie mogę! Padłem, kurwa! Jeba! Fule, dobra, nie gram już w tą grę pierdoloną. Jeba. Koniec, kurde, nie gram już w tą grę pierdoloną, koniec. Wyłączam streama w pizdu. Papa.
Dobra, ale realnie, ja, ja ci paczko tylko powiem. Wyobraź sobie sytuację, dobra? Masz Dzień Kobiet, Srokowa ci to wybaczy. ósmego marca, mój drogi, jest Double Exp, także nie ma tutaj żadnego Dnia Kobiet. Przy, wypraszam sobie. Są teraz walentynki, także trzeba... Ja poszedłem tutaj na walentynki na ugodę. Jest kurwa Double Exp, a nie tam jakiś walentyn... Nie tam jakiś Dzień Kobiet. Ech, no trudno, jest jak jest. Przepraszam bardzo, no jest jak jest. No jest jak jest, no co wam powiem, no jest Double X, no trzeba tutaj Twitchem, słuchajcie, życia, nie tam jakimś tam... Jest dzień expa i tyle, no już całkowo ma Dzień Kobiet, ja mam dzień expa i tyle, prosta piła, słuchajcie, no. Życie, słuchajcie, życie, no. Coś
Salgę, stary, łączę się w bólu tam. Kurwa! Zagapiłem się na czat, przepraszam.
O, jest. A ja na Ulti to jestem. Weź mnie Masresi, żeby mógł szybciej biegać.
Kurwa, zagapiłem się, co Pawlinci mi pisze.
Alo, Masres!
Będę ci, będę ci uchać.
Czekaj, bo tu chyba coś... Klana mi napisał, chyba oni tu siedzą.
Dobra, co mnie tak kurwa kąsa, że ja man nie mam zero.
Shimbu?
Hmm. Nie, to to... Szklana to nie X P.
Może jedną klatę ktoś wybił.
Uwaga.
Poleciliśmy dalej jak coś.
Oj, ej, pomóżcie.
Możesz wejść.
Tam masz ten.
Ale nie mogę, pomóż, pomóż, pomóż.
Ej.
Jak kurwa?
Kurwa!
No jak?
Coś ty odjebał.
Czemu Ering mi nie wszedł?
Ej.
Ering mi nie wszedł, czemu?
Ale ty kurwa...